Prawdziwy cel Muzana pozostaje tajemnicą dla wielu fanów Demon Slayera. Nie chodzi o zniszczenie świata, ale o coś znacznie bardziej osobistego. Ja jestem Aninakin, witam was na kanale Wszystko o Anime i zapraszam was do oglądania. Jeszcze przed rozpoczęciem chciałbym was ostrzec przed spoilerami. Jest dużo spoilerów, ale tylko z końcówki mangi. Demon Slayer to jedna z najpopularniejszych serii anime i mangi ostatniej dekady, doskonale łącząca akcję, komedię, tragedię, napięcie i strach. Główny antagonista serii, Muzan Kibutsuji, zamordował całą rodzinę Tanjiro Kamado, a jego siostrę Nezuko zmienił w demona. Pierwszy na świecie demon, Muzan, jest nieśmiertelny, ale w anime pozostaje tajemnicą. Seria nigdy nie wyjaśnia, dlaczego Muzan nienawidzi, prześladuje i chce zniszczyć Tanjiro i jego rodzinę. Nie jest też wyjaśnione, dlaczego po przemianie w demona zabija wszystkich i pozostawia Nezuko samą. Muzan od początku knuje coś wielkiego, jednak jego prawdziwy cel wciąż nie zostaje wyjaśniony w anime. Tutaj odkryjemy tajemnicę prawdziwego celu Muzana i dowiemy się, czy udało mu się go osiągnąć. Muzan ma w swojej mocy ogromną liczbę demonów, ale pomimo swojej nienawiści do nich, nadal je tworzy, aby osiągnąć swój cel. Kiedy zaatakował rodzinę Kamado w pierwszym odcinku Demon Slayer, nie zabił ich od razu. Najpierw wstrzyknął im swoją krew, aby stworzyć demony zdolne do chodzenia w trakcie dnia. Wszyscy inni zginęli z powodu jego krwi, ale Nezuko jakoś przeżyła. Pomimo spekulacji i licznych teorii fanowskich, że masakra rodziny Kamado była częścią misternego planu, okazuje się, że seria nie potwierdziła, dlaczego Muzan z nich wyróżnił tylko Nezuko. Rozpoznał jedynie Tanjiro i jego kolczyki, gdy zobaczył jego technikę oddechu słońca, przekazaną rodzinie Kamado. Zatem atak na rodzinę Kamado był zupełnie przypadkowy. Być może był to sposób na przedstawienie antagonisty bohaterowi i dodanie głębi fabule. W mangach shounen chodzi o to, żeby bohaterowi przydarzyła się jakaś tragedia, żeby miał cel do walki z antagonistą. W tym przypadku Tanjiro musiał zemścić się na Muzanie i znaleźć sposób na wyleczenie swojej siostry poprzez zniszczenie demonów. W tym procesie pomaga również ofiarom demonów. Muzan jest najpotężniejszą istotą w świecie zabójców demonów. Żyje od ponad 1000 lat i wydaje się nie mieć żadnych słabości poza jedną. Mimo swojej mocy pod wpływem słońca natychmiast umiera. Dumna istota, Muzan, upokarza się, chowając się w cieniu i wyłaniając się dopiero po zachodzie słońca. W okresie Heian, gdy Muzan będąc jeszcze człowiekiem umierał na nieznaną chorobę, pewien lekarz użył tajemniczą niebieską roślinę, by zmienić Muzana w demona. Muzan nie wiedział, co się z nim stanie po zażyciu leku, ale zdawał sobie sprawę, że zabicie lekarza uczyniło go nienaturalnym. Instynktownie również zdawał sobie sprawę, że wystawienie się na działanie promieni słonecznych zabije go. Jako nieśmiertelna istota, która nigdy nie była wystawiona na działanie światła słonecznego, jego największym pragnieniem jest żyć swobodnie i stać się doskonałą istotą bez słabości. Odkąd Muzan stał się demonem, zawsze dążył do zdobycia słońca, aby wyeliminować swoją jedyną słabość. Rozpoczął poszukiwania rzadkiego kwiatu, który zmienił go w demona.
Jednak jego wysiłki poszły na marne i Muzan obrał inną strategię. Eksperymentował na ludziach, tworząc demony, mając nadzieję, że niektóre z nich będą w stanie oprzeć się słońcu, a gdyby mu się to udało, wchłonąłby demony i nabył ich zdolności. Poza tym Muzan ma jeszcze jeden cel. W całym swoim życiu przegrał tylko raz. Pierwszy szermierz, który użył techniki oddychania, czyli Yoriichi Tsugikuni, odkrył technikę oddechu słońca. Zranił nią Muzana. Mimo że nie zabiło to Muzana, to rany pozostawione przez Yoriichiego szczypały Muzana przez ponad 500 lat. Tanjiro nosił takie same kolczyki jak Yoriichi, więc Muzan miał zamiar zabić Tanjiro, gdy tylko go zobaczy. Ostatni rozdział serii mangi okazał się bardziej przerażający, niż fani mogliby sobie to wyobrazić. Bitwa zabójców demonów i samych demonów trwała całą noc, gdzie było wiele ofiar. Następnie łącząc wysiłki całego korpusu, udało im się w końcu wypędzić Muzana w stronę słońca. Niezwyciężony demon, który władał cieniami Japonii i powodował nieszczęścia i cierpienia przez ponad 1000 lat, w końcu zasmakował porażki i położył kres wojnie demonów, która wydawała się trwać wiecznie. Jednak nawet w śmierci Muzan zmienił Tanjiro w demona i przeniósł swoją świadomość do Tanjiro. Przenosząc własną krew i wspomnienia do zranionego ciała Tanjiro, był w stanie odrodzić się jako doskonała istota, zdolna do chodzenia podczas słońca. Gdy proces został zakończony, ciało Tanjiro natychmiast się zregenerowało, nawet jego odcięta ręka odrosła. Jednak z pomocą Nezuko i innych zabójców demonów, Tanjiro udaje się przeciwstawić świadomości Muzana i przywrócić swoje ciało. W przeciwieństwie do innych demonów, które pod koniec życia żałują tego, co zrobiły, Muzan nie okazał najmniejszych wyrzutów sumienia. Tak bardzo bał się śmierci, że próbował przetrwać, angażując się w walkę ze swoim głównym rywalem Tanjiro. W ten sposób Muzan mógł osiągnąć swój prawdziwy cel w Demon Slayer, choć nie na długo. Czyli ostatecznie jego celem było wyjście na światło dzienne. Udało mu się to pod koniec życia, ale niestety nie na długo. Mimo iż udało mu się teoretycznie osiągnąć swój cel, to trwało to tak krótko, że raczej nie jest z tego zadowolony. To już koniec odcinka. Jeżeli chcecie więcej takich ciekawostek, to nie zapomnij zasubskrybować ten kanał, zostawić łapkę w górę i czekać na następny film. Ja się z wami żegnam, do następnego i cześć.